E, witam ponownie. Kolejny wywiad ze spotkania z cyklu dwanaście miast. Mm, mam przed sobą dwa śliczne obiekty, chyba najładniejsze dzisiaj, jakie mi się trafiły w wywiadach. Przepraszam wszystkich pozostałych. E, <laughs> dziewczyny, przedstawcie się. Imię, wystarczy.
Już chciałam powiedzieć po angielsku. <laughs> Nazywam, nazywam się Ela.
Może być po angielsku. Ela?
Bernie.
Jak?
Bernie.
Bernadetta.
Bernadetta, ale w Anglii używam Bernie, bo jest po prostu krótsze i łatwiej jest.
Bernie. Mam kolegę Bernie, on jest wielki, gruby, Anglik. Daj spokój.
Ja jestem ładna i szczupła, ale jest po prostu dla Anglików jest e, łatwiej z nim wymówić po pierwsze, a po drugie jest krótsze.
<laughs> Okej. Bernie.
A jeżeli ktoś ma powiedzieć Bernadetta, Bernadetta, to...
A wiesz, kto to jest Bernie? Z Flintstonów, ten mały
Bernie to chyba z ulicy...
Tak, nie, ulica
taki.
Ulica
Zamkowa.
A nie z
Sezamkowa.
Nie, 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 nie.
Flintstonów ten mały? On nie był Bernie? Nie, sorry, przepraszam. Okej. Eee, czemu tu jesteście?
Zdobywam doświadczenie zawodowe, uczymy się języka i zarabiam pieniążki.
Bardzo pięknie.
Bardzo ładnie.
A ty?
Ja również przyjechałam dla zarobków i oczywiście studiuję um, też tutaj bankowość i finanse.
Wow. No, to ciężka artyleria, nie będziemy zadawać głupich pytań. Słuchajcie, dobra, czego się spodziewacie po tym spotkaniu?
Um, w sumie żeśmy przyjechały tutaj tylko dlatego, żeby zobaczyć, co Katowice mogą nam zaoferować. My już w sumie planujemy taki poważny wyjazd już do Polski na stałe, dlatego przyjechaliśmy powiedzieć, czemu nie, zobaczymy, co tutaj oferują i, i
Tak naprawdę chciałyśmy zobaczyć, czy będą to jakieś konkretne oferty pracy i czy jest w ogóle do czego wracać, bo teraz cały czas się słyszy o tym, że kryzys nawiedził Polskę i, i właściwie może się okazać, że, że nie mamy um, do czego wracać, ale jednak trochę nas przekonali.
kryzys, kryzys. Do czego wracać?
Za bardzo, za bardzo bym się tym nie przejmował, bo od kiedy zacząłem oglądać Teleranek, to kryzys był zawsze, pamiętam.
No trochę nas przekonali.
Także spokojnie z tym kryzysem.
Tak.
Słuchajcie, czemu chcecie wyjeżdżać? Co wam się tu nie podoba?
Mi się wszystko podoba, znaczy nie, że wszystko, ale przyzwyczaiłam się już do Anglii, jest mi tutaj bardzo dobrze, ale e, wyjeżdżam ze względów e, raczej osobistych, chcę wrócić do swojej rodziny, jestem tutaj tak e, samo sama i po prostu myślę, że jest czas na szukanie drugiej połówki, raczej ch- chcę założyć rodzinę w Polsce, dlatego myślę, że jest już czas jest.
Szukasz drugiej połówki. W tym mieście jest siedemnaście milionów ludzi, z tego połowa to faceci.
Ale nie chcę być Angli- nie chcę być Anglikiem, nie chcę być Anglikiem, a poza tym chcę kogoś z Krakowa i myślę, że będzie łatwiej mi znaleźć kogoś w Krakowie niż tutaj.
<laughs> Ale tu jest jakieś siedemset tysięcy budowlańców, samotnych, daj spokój.
Ale ja nie chcę mieć budowlańca.
Gdzie ty chcesz?
I to jeszcze Polaków.
Polaków, no, no przecież mówię o Polakach.
Nie, nie, nie.
<laughs> Dobra. E, I, i pytanie, które zadaję dzisiaj cały dzień. Jakich zarobków się spodziewacie w Polsce?
Właśnie tego nie wiemy. Próbowaliśmy się dowiedzieć mniej więcej jakie zarobki, bo nawet żeśmy patrzyły na oferty pracy w Polsce, ale niestety żadne z nich nie, nie podają żadnych szczegółów.
Mhm.
Ale tutaj nas pan
No, pan nam powiedział, że e, pokazał nam konkretne ogłoszenie o pracy i powiedział e, właściwie w jakich e, granicach, czego możemy się e, spodziewać.
spodziewać.
Um, było to chyba coś koło pięciu tysięcy złotych.
No, powiem, około pięciu tysięcy.
Mhm.
Doświadczenie.
Naszym, naszym doświadczeniem.
Ale tak szczerze powiedziawszy, jeżeli dostanę gdzieś dwa i pół na rękę, to będę zadowolona.
To wracamy.
Okej, super.
<laughs> Będę zadowolona.
E, myślicie, że pobyt tutaj w Londynie dużo wam dał? Macie, macie przez to lepsze możliwości w Polsce?
Dla mnie bardzo. Dla, dla mnie bardzo do, dużo, bo przyjechałam tutaj tylko z myślą właśnie nauki i, i doś, doświadczenia i zdobyłam dosyć duże doświadczenie i ym, dużo znajomych właśnie.
Dużo znajomych, e, tak, że tak powiem, mi Anglia e, na obecnym momencie, w obecnym momencie Anglia więcej mi dała niż e, Polska, ponieważ zdobyłam, e, nauczyłam się bardzo dobrze języka, zdobyłam e, dobre, e, że tak powiem, doświadczenie e, w pracy, poznałam zawodowe i poznałam wielu fajnych ludzi, także jak na razie e, na plus.
Na razie wszystko dobrze.
<laughs>
<laughs>
E, jakimi samochodami chcecie jeździć w Polsce?
Uuu.
Ja je kiepsko jeżdżę, także <laughs> tramwajem.
To niewiele masz możliwości wyjazdu, to chyba będzie Poznań, Wrocław, Warszawa, Szczecin.
Ale z Krakowa jestem. Z Krakowa jestem, także jest.
Są tramwaje w Krakowie?
No i oczywiście, że tak.
Są, są.
Kurde, nie wiedziałem nawet.
Metro się buduje. <laughs> Pomału, bo pomału.
Nie, to chyba chodzi o lochy, to <laughs> pod Wawelem, nie, nie.
Ale nie, Toyotka Yaris by mi, by mi akurat pyknęła.
Dobra, a ty jakim samochodem?
Ja na razie jeżdżę Ibizą, bo niedawno zdałam prawo jazdy, ale mam nadzieję, że może kiedyś tam sobie coś lepszego kupię.
Aha. Nie chodziło mi o samochód w Polsce.
W Polsce.
W Polsce, tak.
Hmm. No właśnie ciężko powiedzieć, bo, bo rzeczywiście te drogi teraz nie są za ciekawe.
Hmm.
Szkoda samochodu.
Czyli traktor.
<laughs> Traktor, dokładnie.
Traktor, super.
Nie, nie. Może kiedyś jakimś Audi A sześć albo A osiem. <laughs>
Czyli z tego, co zrozumiałem, tak naprawdę do, do wyjazdu do Polski raczej was przekonuje, przekonują sprawy osobiste, rodzinne,
Mnie tak, mnie tak.
Rodzinne, tak.
zdecydowanie.
A osobiste rodziny zdecydowanie.
Tak. Może, no. No i rzeczywiście ten nasz wiek, ja nigdy nie powiedziałam, że ja przyje-, przyjadę tutaj tak na stałe, dlatego sobie zawsze mówię, kiedyś wrócę, tylko nie wiem kiedy.
I to jest... Hmm.
I mi się wydaje, że mamy taki akurat wiek, że to jest dobry, dobry czas, żeby wrócić i jeszcze zdobyć doświadczenie dodatkowe w Polsce.
Mm, oferta Katowic wam się podoba?
Ym, ciężko powiedzieć, bo nie dostaliśmy żadnych takich konkretów, ale mamy jakieś tam dojścia przez internet, zobaczymy, jakie oferty są, może jakieś rozmowy kwalifikacyjne i może akurat coś, coś się pojawi.
Mm.
Także może wrócimy.
Na pewno macie kontakt z rodziną w Polsce.
Tak.
Jak oni widzą wasz powrót? Czy, czy są zadowoleni, czy woleliby jeszcze, żeby...
Jeszcze nie wiedzą.
A, jeszcze nie wiedzą.
Ja muszę powiedzieć, że jak moja mama w zeszłym roku mnie cały czas nak- nakłaniała wróć, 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 tak w tym roku troszkę, że tak powiem, przystępowała i mówię, to też może zostań, bo wiesz, tu pracy nie ma.
Chyba się martwią, ale damy.
<laughs> Dobra, dziękuję, dziękuję wam dziewczyny za, za wywiad.
Dziękujemy.
Dziękujemy również.
Przepraszam, że tak krótko, ale oszczędzam baterię. <laughs> Dzięki, powodzenia, cześć.
Super.